7 maja Niemcy w Reims we Francji skapitulowały na froncie zachodnim przed przedstawicielami armii USA i wspólnoty brytyjskiej. Na kategoryczne żądanie Stalina 8 maja, a według czasu moskiewskiego już 9 maja, w Berlinie powtórzono podpisanie kapitulacji. Było to powodem tego, że przez następnych 40 kilka lat świat zachodni obchodził rocznicę zakończenia wojny z hitlerowskimi Niemcami 8 maja, a Związek Radziecki i państwa bloku socjalistycznego, w tym Polska, 9 maja. W czasach współczesnych Polska obchodzi uroczystość zakończenia II wojny światowej z resztą Europy Zachodniej i świata.
8 maja, zakończenie II wojny światowej. Dlaczego tak mało mieszkańców jest tutaj?
No właśnie, dobre pytanie. Chyba dlatego, że to święto zostało zapomniane. Skoro nie było organizowane, nie było tej tradycji, <clears throat> mieszkańcy również zapomnieli o tym. I dzisiejsze spotkanie pod pomnikiem żołnierza Wojska Polskiego miało zainicjować obchody 68. rocznicy zakończenia II wojny światowej, po to, żeby w następnym roku już były manifestacje z tej okazji, a nie tylko spotkania, tak jak to miało miejsce dzisiaj.
W którym momencie zreflektował się pan, zauważył, że trzeba to zmienić, trzeba w tym dniu się spotkać i trzeba mówić o tym, że Polska odzyskała niepodległość?
Zdecydowało o tym wystąpienie żołnierzy tutaj z naszego terenu, którzy pytali się, no to jak to, tyle uroczystości organizujemy, a nie obchodzimy rocznicy zakończenia II wojny światowej.
Uroczystość zakończenia II wojny światowej odbyła się 8 maja w Parku Sybiraków. Uczestniczyli w niej kombatanci, mieszkańcy Kłodzka, Związek Strzelecki oraz Szczep Harcerski imienia Zawiszy Czarnego, który jednocześnie zapewniał wraz z trębaczem z Orkiestry Ziemi Kłodzkiej oprawę muzyczną temu wydarzeniu. Pojawiło się również kilka osób, które wciąż pamiętają moment, w którym dowiedziały się, że wojna została zakończona.
Wiadomość mnie zastała 8 maja w 1945 roku, jak byłem jeszcze na wsi w województwie dawniej rzeszowskim. Była uroczystość, wesoło było, tak? Młodzież szkolna, bo ja w ten czas chodziłem do szkoły, do liceum ogólnokształcącego, tak? I było naprawdę entuzjazm, wesoło, bo wreszcie został wypędzony, jak to się mówi, Hitler z naszej ojczyzny.
Jak sięgnę pamięcią, proszę panią, to wtedy jak jechałem pociągiem na dachu, kiedy rodzice przyjeżdżali na tę ziemię.
W 1946, 1945 roku na ziemię kłodzką. To był maj. Ojciec był żołnierzem II Armii Wojska Polskiego. Już nie żyje. Ja też się już chylę. Mama też nie żyje. Ja przepraszam, ale jak mówię o tym, to wzruszenie mnie ogarnia, bo ich już nie ma. Nie umiemy tych wydarzeń docenić. Bo co to nam dało później?